Dzisiaj, witajcie, dzisiaj będę zwiedzał Muzeum Fado. Jestem już w Lizbonie, zaraz pójdę kupić bilet. For me and my friend. Only one. Chota mechota.
Se forem voluntários, é o valor normal. Se forem.
Mas o senhor diz clero só. Olha, qual é o que eu não estou a encontrar? Ai meu Deus. Ah, já sei, espera aí. É adulto, só que depois faço desconto, né?
Nie rozumiem. Nie mam paszportu.
Desconto JMJ, 2,5.
Mas se calhar tens que lançar todos.
Ah, eles estão a pagar um de cada vez.
Nie. Za mało?
What is your nationality, please?
Poland, Poland.
Ai meu Deus, estou a falar com um burro.
Bufu, Bufu. Ah, you recognize me. I'm Bufu. Where's my ticket?
Here it is.
Hey, thank you, thank you, thank you. Oh, I bring a lot. Thank you very bye bye.
Bye.
Coraz więcej tych gitar. Takie ładne, piękne, super. Chyba jakąś może sobie wezmę. Tu są także rzeczy, które służą do tego, aby lepiej się grało na gitarze. No, spróbujemy zaraz. Tutaj widać, jak gitara jest zrobiona, jak się ją naprawia, kiedy się zepsuje, ale taka ładna naprawiona jest super. Można na niej pięknie sobie grać. Do zobaczenia, zaraz lecę dalej. Słucham tego, pięknie mi się podoba. Tu jest obraz, który przedstawia marynarzy portugalskich, jak wracali i grali, i śpiewali, i to była ich ciężka praca. A tutaj wreszcie mogli wrócić do swojej rodziny i razem z nimi się spotykać. Portugalska gitara naprawdę różni się od takiej normalnej, bo ma aż 12 strun. I tu są różne takie gitary, można je oglądać. Ta jest bardzo fajna, ale chyba nikt na niej nie gra. Nie gra nikt na niej, co, księże?
No, na osiołku niestety nikt na niej nie gra.
No, to szkoda, my byśmy pograli. Tutaj można zobaczyć, jak ludzie wyglądali w tamtym czasie, a to było chyba już ze 100 lat temu.
Singer Sofia Ramos.
Deixai-me rir e brincar, ser livre, livre e mais nada. Ninguém me obriga a cantar numa gaiola doirada. Ninguém me obriga a cantar numa gaiola doirada. Se